Witam wszystkich, tu Hikomikos. W kolejnym odcinku zagrajmy w Pokemon Sapphire po japońsku. Tak jest, tym razem będzie to nagranie w zdecydowanie lepszej jakości, ponieważ będę grał na mojej konsoli Nintendo D S Lite. Tak jest. Będzie lepsze podświetlenie. Oryginalna gra. Już ją wkładam do konsoli i uruchamiam ponownie. Raz, dwa, trzy. Zaczynamy. Tararara, tararara. Tararara, tararara. Tararara, tararara. Tararara. Nie, nie zaczynamy. Już zaczynamy teraz. Mam nadzieję. Mogłem zapalić trochę światła. I tak. Jesteśmy w pierwszym miejscu, w którym jest e, sala lidera. Ale to nie jest nasz cel w tej podróży. E, co się stało w międzyczasie pomiędzy poprzednim odcinkiem? Chyba to, że złapałem Raltsa. I to by było na tyle, jeśli chodzi o to, co robiłem przez ten czas, co mnie nie było. Dobra, Petalburg City. Co mamy tu jeszcze zrobić? Chyba nic, dlatego udajemy się na zachód do Route sto cztery, gdzie nas coś zaatakuje. Za chwilę pójdziemy do lasu, ale przedtem zawalczymy z trenerem. Tak, Zigzagoon. Idź, matki. A, zaatakuj go tym.
Petalburg Woods yy, łączy właśnie mm, drogę sto cztery razem z Rustboro City. To Rustboro City jest bardziej na północ, tak więc udamy się za chwilę tam, gdzie będziemy musieli pomóc pewnej osobie, ale to za chwilę. Co tak wolno idzie? Giń! Musisz zostać znokautowany. W końcu? Nie, jeszcze się to ciągnie. Dobra. Wiem, że niedaleko jest taka gościówka. Chyba po tym jak się wychodzi, ona również ma dużo Pokemonów do gry. Ojej, starajmy się ominąć trenerów. Ah! Nie udało się, trudno. Walczymy. Nie poddajemy się. <laughs> Ile robaków. Pełen komplet. Wurmple jest bardzo lubianym przeze mnie Pokemonem. Pamiętam kiedyś, jak grałem na początku podróży właśnie w Road e, sto pięć. Nie, to było Road sto cztery. W Road sto cztery właśnie trafiłem Shiny Wurmpla. To tak na początku gry, ale to było fajne, ponieważ przez całą drogę ekspiłem go i w końcu nabiłem mu e, duży level. Czy chcę zmienić? Nie, nie chcę zmieniać. Już myślałem, że na hity będzie schodził, ale jeszcze nie. Troszeczkę go muszę podszkolić. No co to za atak był? A, yy, water. O, o. <clears throat> Zaraz sobie sprawdzę, bo nie pamiętam, jaki to był atak.
Mudkip na poziomie dziesiątym poznaje Water Gun. Wodną broń. Na piętnastym poziomie będzie gryzienie z typem normalnym. Rzut błotem. O, to jest niezbyt efektywne posunięcie z mojej strony. O, zmienimy, bo w ogóle poprzednie Pokemony nie są w ogóle trenowane. Torchika mogłem użyć, ale Treecko e, będzie miał łatwego przeciwnika. Absorb użyjemy. To niewiele da. No nic, no to pound. Uderzenie. Takie nabijanie poziomu na początku może się wydawać trochę nudne i męczące, ale gdy już podszkolimy, będzie trochę bardziej wytrenowany, to już dalsza część rozgrywki pójdzie nam zdecydowanie łatwiej. Dobrze, idziemy, idziemy. <gasps> Co się dzieje? O nie! To Team Aqua! O nie! Co tu się dzieje? Pojedynek! Jejku, bardzo mi się podoba Team Aqua, zwłaszcza, że tak jak pamiętam, w dniu, w, niedługo po premierze tak jakoś zacząłem grać w japońską wersję gry. Strasznie mi się spodobał ten zespół. I mamy jedenasty poziom. Team Aqua pokonani, yeah! Idziemy dalej w naszą podróż. Uciekaj stąd, bój się, tchórzu. Mm. O, dziękujesz mi za uratowanie, nie, nie trzeba było. Mhm.
Tutaj nie walczymy, ale musimy tego gościa ominąć. Udało się, ale niestety w trawie nie możemy ominąć, gdyż są generowane Pokemony losowo. Tutaj będzie pani, która ma dużo Pokemonów. Nie chciałbym z nią walczyć, tak samo z tą. Ale bliźniaczki to musimy zaczepić, żeby z nami walczyły. Ale tego nie robimy, bo nam się śpieszy. Może coś, jakieś drobne zakupy. Um, co my tu mamy? Dzień dobry. Chciałbym coś kupić. A może dziesięć pokeboli. Jej, dostałem Premier Bola gratis. W końcu muszę złapać je wszystkie. Przydałoby się uleczyć nasze Pokemony w centrum. Um, <clears throat> więc udajmy się, gdzie czeka na nas siostra... Oj. Udajmy się, gdzie czeka na nas siostra Joy. Dzień dobry, witamy w centrum Pokemon. Czy chcesz leczyć swoje Pokemony? Proszę, daj mi je, zajmie mi to chwilę. Dziękujemy, twoje Pokemony są w pełni sił, gotowe do walki. Zapraszamy ponownie. Tak, miło mi, tak, cieszysz się, że... O, o. I co my tu mamy? Pierwsza sala, w której czeka na nas lider, liderka Roxanne. I Pokemony są kamiennego typu. Przydałoby mi się użyć wodnych Pokemonów lub roślinnych. No, tak się składa, że mam taką możliwość i użyjemy Treecko. Walczymy. Wiem, że można przejść obok, unikając walki, ale w tym przypadku Treecko mógłby nabyć troszeczkę poziomu. Zwłaszcza że roślinny będzie efektywny, tak mi się wydaje. Super efektywne będą ataki wodnistych Pokemonów, ale roślinne tak samo. Gorzej by było, gdybym używał Torchika. To by było kiepsko. A tutaj z łatwością pokonuję przeciwnika, stosując właśnie roślinnego Pokemona. I już dziewiąty poziom, proszę bardzo, i dziesiąty nawet. Bardzo dużo doświadczenia dostaje Pokemon, jeśli pokonuje silniejszego od siebie. Hmm, tu już ósmy poziom. Pójdzie z górki może na jeden cios. Krytyczny. Tak jest. Jedenasty poziom. Idzie nam szybko. Poznaliśmy nowy atak.
Nie, nie chcę zmieniać Pokemona. I tak, co to za nowy atak mamy? Tutaj nauczył się czego? Szybkiego ataku. Ale to nie będzie efektywne, bo to jest normalny typ. O, o. Nie słucha mnie, tak? Ojej. Ej, zaraz. Jak to mnie nie słucha? Dobra, idziemy dalej. Jeszcze wypadałoby zajść do szkoły, gdzie mogę dostać nowy Hidden Machine. I idzie jak po maśle. Może do piętnastego nabijam. No cześć, mała. Zawalczymy? Pam, pam, pa, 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 pa. Dobra, nie psuję muzyki. Bo to nie o to chodzi. O nie, to czternasty poziom. Jak mi się uda go pokonać? Trawi, nie to. Nie uda mi się, jeśli będziesz mnie nie słuchał. Użyj Absorb. Tak. Krytyczny nie będzie. A. Ale uleczył się, bo to jest właśnie ten atak, który wysysa energię z Pokemona przeciwnika i dodaje ją do siebie. Ale nie. Liderka Roxanne użyła napoju, który uleczył jej punkty życia. Ale niestety Travi zaatakował i kolejny cios nokautuje Pokemona. Nowe punkty doświadczenia to już czternasty poziom. Roxanne użyje kolejnego Pokemona, Geoduda. Czy chce zmienić? Nie. Zostaniemy przy swoim. Nie, ma Nospasa. Geoduda już użyła. Um, no to tak. Nadal zostajemy przy tym samym.
To jest słaby cios. Dlaczego? Bo Nosepass nie jest typem ziemnym. Jest tylko typem kamienia. E, więc użyjemy szybkiego ataku. Nie. Nie słuchamy, ale niedobry. No nie. To był super atak, naprawdę. E, czym mogę pokonać kamień? Będę musiał zmienić Pokemona. Kamień walczącym, ziemią, stalą, wodą. Idź, Mudkip. Kipi. To był ten atak, jeśli pamiętam. Nie, to, to, to nie będzie dobre. A chociaż efektywne, bo ziemią. Ziemia przeciwko kamieniu. Ale jeszcze tego spróbujemy. Zdecydowanie lepiej. Woda się sprawuje w tym przypadku. No nie. Użyła leczenia. Znowu napój poszedł w ruch. No to znowu wodna broń. Troszeczkę to potrwa. Matki, daj z siebie wszystko, wierzę w ciebie. No nie, jeszcze mu zostało. Jak się teraz uleczy, to nie wiem. Ale nie, znokautuje mi go może. Jest taka możliwość. Uch, solidny cios, ale zostały dwa punkty życia. Czy teraz zaatakuje? Nie, co on zrobił? Spróbował, ale mój go pokonał. Tak jest. Pierwsza odznaka w drodze do mistrza regionu Hoenn została przeze mnie zdobyta. tysiąc pięćset hajsu i odznaka. Yeah! Bardzo fajnie. Jeszcze dostajemy nagrodę. Rock Tomba. A odznaka sprawia, że e, Pokemony e, e, Pokemonom wzrasta siła ataku. I mogę używać H M Hidden Machine zero jeden, czyli cięcia. O, o.
Czy poznajemy tego osobnika? To Team Aqua i nasz znajomy, którego uratowaliśmy. Mm, coś oni znowu knują. Idę to sprawdzić. Mm, droga sto szesnaście. Tutaj mamy możliwość złapania Skitty jako rzadki Pokemon. Trochę trzeba go poszukać w tej trawie, bo nie jest on tak łatwo dostępny. Powiem wam szczerze, że o, mógłbym go złapać w sumie, bo, bo, bo jest fajny. Albo nie wiem, czy dawać sobie z nim spokój w tej, w tej chwili, bo nie takie, nie takie miałem plany do, co do tego teamu w tej grze. Koleżanko, odwróć się. Chcę przejść. Noż, niedobra jesteś. Inkara! Lubię tego Pokemona, szczerze mówiąc. Zwłaszcza w tym anime e, oglądałem jego odcinek i tak szczególnie utknął mi w pamięci. Au. Mm. Tak, jeśli będziesz uciekał z każdej walki, to częściej będą cię spotykały Pokemony w trawie. Mogłem się uzbroić w jakiś repel czy coś w tym stylu. No i pan podróżnik nas złapał. Teraz przydałoby się uratować Mudkipa przed nokautem. Trzynasty poziom. Nie, nie chcę zmieniać, bo to będzie szybki pojedynek, coś czuję. Nie zmieniam, gramy dalej. Kolejny Geodude, kolejny super efektywny atak. I kolejne zwycięstwo. Grube hajsy. O, dzień dobry panu. Coś się stało?
Szedłeś drogą, kiedy twój Peko uciekł? Hmm, co tutaj się dzieje? Pełno mgły w tej jaskini. <gasps> To jest Peko, czyli Wingull pana Brineya. Oddaj go, złodzieju. Nie chcesz po dobroci, więc walczmy. Mój biedny Mudkip ma tak mało życia. Ale Poochyena został pokonany za jednym ciosem krytycznym. No i co teraz? Poddaj się, oddaj Pokemona, uciekaj. O, dziękujesz mi za pomoc. Cieszę się, że mogłem pomóc. Jeśli bym chciał przejść na drugą stronę, nie jest to możliwe, ponieważ nie mam specjalnego ataku, który by pozwolił rozbić te kamienie stojące na drodze. Tak więc musimy wracać. A gdzie? Gdzie będziemy wracać? Oczywiście, że do... Pierw do Rosborough City. A naszym miejscem docelowym jest droga numer sto cztery, tak jak pamiętam. sto cztery? Chyba tak. Tak więc idziemy, tylko... Tu. A to było bez sensu omijanie tego gościa, bo i tak z nim walczyłem. Muszę tylko tą babkę ominąć, ewentualnie. Bo tutaj widzę, że czas drugiej części filmu kończy się nam. O, Szwalbi-, Szwalbini, czyli Taillow. Mm, nie, nie będę go teraz łapał. Miałaś się odwrócić. Trudno, tak więc toczymy jeszcze pojedynki. Do Road sto cztery chcę dojść, gdzie w domu Brineya. Aj, nie mogę uciec, bo to jest ten pojedynek z trenerem, wiadomo.
Ojejku. O, znokautowany, zapomniałem. Musimy iść do centrum Pokemon w takim razie. Bo to mi zaraz zniszczy Mudkipa. Mamy ten napój? Mamy. No to uleczymy się trochę. Niech będzie dwadzieścia punktów. Trochę. No to później może. Aha. Wszystkie super silne ataki. Wow, naprawdę. Knockout. <laughs> Tak, jeszcze spudłuj. Będzie super. I udało się przejść bez szwanku. Aha. Zapraszasz mnie? Dostałem kolejną rzecz. Dziękuję bardzo. Tak więc tutaj masz swojego szefa. Dobra, idziemy do niego. Już mnie prowadzisz, proszę bardzo. To... Dziękuję bardzo. Cieszę się z każdego procentu, który otrzymuję. Mmm, wspaniale. Dobra, idziemy dalej. Teraz możemy biegać. Idziemy do centrum Pokemon? A, nie.
O, o, kogo my tu mamy? Nasza rywalka May. Czy chcemy z nią stoczyć pojedynek? No to bym musiał chcieć, ale... A, a dobra. Tylko wiecie co? W kolejnej części zagrajmy w... Bo to może trochę potrwać. W takim razie widzimy się w trzeciej części, która będzie dodana już niebawem na moim kanale youtube kropka com ukośnik Hikomikos. No to tyle. Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć o każdym nowym filmiku. Kliknijcie w subskrybuj, zostawcie łapki w górę, jeśli wam się podobało, a będzie z pewnością więcej tego typu filmików. No to tyle, dzięki za obejrzenie. Na razie, cześć!